21 czerwca podczas gali w Moskwie mistrz świata WBC wagi junior ciężkiej Krzysztof Diablo Włodarczyk zmierzy się z Rachimem Czakijewem. Diablo rozpoczął w tym tygodniu sparingi przed pojedynkiem z Rosjaninem i póki co jest zadowolony ze swojej dyspozycji.
Chyba nie było najgorzej, co? Jest to zawodnik, który muszę, wiadomo, że muszę dużo na nogach pracować, muszę uważać. Nie dać się jakimś mocno, z tego co wiem, ten lewy sierp i jeszcze przechodzi z tym lewym sierpem, mocno bije, tak? Trzeba tą prawą rękę trzymać non stop przy sobie. Wiadomo, że prawy sierp też na pewno nie bije lekko, tak? Ale jego ulubiona akcja, z tego co widzę, to jest prawy chyba, prawy sierpowy, lewy sierpowy i przechodzi dalej. Więc trzeba na pewno bardzo mocno uważać.
Krzysztof Włodarczyk niedawno miał okazję być w Moskwie, gdzie odbyła się pierwsza oficjalna konferencja prasowa zapowiadająca walkę z Czakijewem przy okazji pojedynku Andrzeja Wawrzyka z Aleksandrem Powietkinem. Diablo nie ukrywa, że doping rosyjskich kibiców zrobił na nim ogromne wrażenie.
To było coś niesamowitego, bo oni wszyscy krzyczeli Rus, Rus. Coś niesamowitego, naprawdę publiczność rosyjska, ludzie w Rosji są naprawdę okej, są niesamowici.